Siema, witam serdecznie z drogi na Ulriken, czyli najwyższy szczyt Bergen. Bardzo przyjemna trasa, bardzo ładna. Natomiast no dzisiaj pogoda jest tak pochmurna, że raczej nie spodziewam się tutaj tłumów chętnych turystów do podziwiania widoków, zwłaszcza że jest środa. Akurat mam wolne. Natomiast są chmury. Widoków z góry raczej nie będzie. Natomiast można się napawać pięknym widokiem w lesie. Jest tutaj śnieg. Mimo że temperatura jest plusowa, ten śnieg się lepi. <laughs> To jednak brakowało mi tego śniegu. Jest końcówka stycznia, a w Bergen, jeżeli już spadł śnieg, to zaraz się roztapiał. W ogóle nie było takich ładnych, śnieżnych, zimowych dni. W Polsce chyba też z tym ciężko. Ale jak dzisiaj zobaczyłam rano, że na szczytach jest śnieg, stwierdziłam, że idę w góry, korzystając z tego, że do pracy mam dopiero na 16. Mam wolny dzień. Dlaczego <laughs> się zastanawiacie pewnie, dlaczego jestem w spodenkach i w staniku sportowym, mimo że jest śnieg. No dla przyzwoitości, no bo bez tego byłoby trochę jednak nieprzyzwoicie, bo mogę spotkać ludzi. Natomiast jest mi ciepło jak najbardziej. Przyjechałam spory kawałek rowerem. Podczas jazdy rowerem się tak rozgrzałam, że aż czułam potrzebę tego, żeby zrzucić z siebie cienką kurtkę i bluzę. Przyjechałam w spodenkach już od razu. Mam to wszystko w plecaku. Ruszam dalej bez tego. Jest mi ciepło, wręcz plecy pod plecakiem. Czuję, że mi się pocą. Jak zdejmowałam plecak, żeby wyjąć selfie kija przed chwilą, to no czułam nieprzyjemny chłód, bo plecy są mokre. Natomiast tutaj sobie absolutnie nie jest mi zimno. Stosuję trik, który stosowałam też wchodząc na ścieżkę, czyli posmarowałam bardzo tłustym kremem odkryte partie, żeby je chronić przed wychłodzeniem. Muszę przyznać, że ładnie wygląda ten las dziś. Pierwszy raz wchodzę tą drogą. Zazwyczaj tędy schodziłam.
Powiem szczerze, że nawet nie jestem pewna na 100%, czy idę dobrą drogą, ale góry Bergen mają to do siebie, że ciężko tu zabłądzić, bo zawsze jak się wyjdzie gdzieś, to widać miasto, już się wiadomo, gdzie się jest. Także się tym nie przejmuję, nigdzie się nie śpieszę. Jest fajnie, jest naprawdę ładnie. Dobrze, że idę przez las, a nie tą główną drogą. No i plus, że nikogo nie ma dookoła. Ale wracając do wchodzenia w góry bez ubrań. Naprawdę, naprawdę nie jest zimno. Jak się wchodzi pod górę, organizm się rozgrzewa, generuje tyle ciepła, że nie jest zimno. Biorąc pod uwagę, że jeżeli ktoś by chciał bardzo wejść dzisiaj na ulriken, pada lekki deszcz, miałby ciuchy, które nie są dość hiperwodoszczelne i one by przemokły, to naprawdę chodzenie w przemoczonych ciuchach nie da ci dużo więcej ciepła niż chodzenie bez tych ciuchów. Jest to dosyć fajne doświadczenie, dlatego że można przesunąć sobie granice. Przekonać się, że organizm jest dużo bardziej wytrzymały niż nam się wydawało do tej pory. Że faktycznie jest ciepło, że możemy dużo więcej niż nam się wydaje. Naprawdę warto, warto spróbować. Nawet jeżeli nie od razu, tak jak ja, to chociażby zacząć od tego, żeby wejść w kurtce i w spodenkach. To zawsze będzie już coś nowego. Także polecam, zachęcam, jeżeli jest ktoś zainteresowany tym, a nie chciałby sam, to polecam swoje towarzystwo. Ja bardzo chętnie potowarzyszę, jeżeli ktoś jest zainteresowany, będę wspierać. A teraz, jako że doszłam już do mojego ulubionego momentu na drodze na ulriken, czyli tych kamiennych schodków, ściągam buty. Stój. Pakuję buty do plecaka.
Idę dalej boso. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że mamy wtedy bardzo fajny kontakt z ziemią. Po pierwsze, jest to bardzo zdrowe, a po drugie, też hartujemy mocno stopy. Są wtedy dużo bardziej odporne na zimę. Dlatego jeżeli mam taką powierzchnię jak tutaj fajną, czyli kamienie i śnieg, nie grożą mi skaleczenie, co najwyżej poślizgnięcie, ale tutaj na schodkach to myślę, że nie powinno być tak źle. To lubię właśnie wchodzić tak zupełnie na boso, jako takie dodatkowe hartowanie. I tak, i czy jest zimno w stopy? Dopóki idę, to nie. Krok, krok, krok. To nie jest zimno. Jeżeli się zatrzymam, żeby zrobić zdjęcie, jak stoję chwilę, no to wtedy już to trochę bardziej odczuwam. Dlatego staram się cały czas stawiać kroki i iść. To tyle, dzięki. Do zobaczenia, pa. Nie wiem, który raz już wchodzę na Ulriken. Nie wiem, który raz ta trasa mnie zachwyca. Wybieram tą trasę, jak chcę się właśnie przejść rozebrana, dlatego że już ją znam i tak sobie myślałam, nie będzie mi nic rozpraszać, nie będę błądzić, tylko po prostu będę sobie równomiernie iść i na tym się chciałam skupić. Natomiast widoki mnie zaskoczyły, są przepiękne. Z dołu w ogóle nie było widać, co się dzieje na szczycie, dlatego że była wielka chmura. Natomiast wreszcie zima, wreszcie śnieg. Musiałam tutaj iść daleko, ale było warto. I jestem tak zachwycona tymi widokami, że nawet staram się nie skupiać na tym, że no w gołe stopy jest mi troszkę zimno. Troszkę czuję to, ale nie jest aż tak źle. Na pewno bardziej daje czadu niż chodzenie po gołych kamieniach, nawet jak było zimno. Ale naprawdę jest dobrze. Jeszcze wam odwrócę kamerę, żeby... A nie, nie mogę. Także podziwiajcie widoki. Jest pięknie. Jest cisza. Spotkałam tylko 3 osoby, co mi się na tej trasie nie zdarza, bo przeważnie wchodzę w weekend, kiedy są tu tłumy ludzi wchodzących, biegających, dzieci, emerytów, rodziców z dziećmi w plecaczkach. Także naprawdę fajnie jest tu przyjść w tygodniu, kiedy nie ma tłumów.
Hello, szczyt Ulriken. Po raz kolejny zdobyty na boso, bez ubrania. Tak wygląda widok dzisiaj ze szczytu ulriken. Więc jeżeli ktoś chciał pooglądać panoramę Bergen, to może się trochę czuć rozczarowany. Natomiast zima, śnieg, jeżeli ktoś chciał doświadczyć tego, to jest po prostu super. Czego nie widać z dołu. Zeszłam już na dół. Stwierdziłam, że zrobię sobie małą przerwę, ponieważ mam jeszcze dosyć dużo ciepłej herbaty, a nie chciało mi się jej pić na górze, bo po prostu, po pierwsze było mi ciepło, po drugie nie chciałam się zatrzymywać, bo zatrzymanie się nawet po to, żeby się napić herbaty, by mnie bardziej wychłodziło niż cały czas chodzenie. Poza tym w drodze powrotnej poznałam jakiegoś Norwega, z którym sobie trochę pogadałam. Całkiem ciekawie. Zapytał się mnie, czy praktykuję metody oddechowe Wima Hofa. Powiedział, że też praktykował. A ja tam wchodziłam bez żadnych metod. Także to wchodzenie w takich temperaturach, gdzie jest powiedzmy lekko poniżej zera, to ja myślę, że nie wymaga żadnych jakichś cudów, metod i tak dalej, że ktoś o naprawdę przeciętnej kondycji, kto wejdzie normalnie, to i tak wejdzie. Natomiast no tutaj, jako że nie jestem jakoś super ekstra mrozoodporna, to jak robię przerwę i się nie ruszam, no to się ubrałam, założyłam swoją kurteczkę, super ciepły sweterek, ciasteczka za 6 koron. Bardzo dobre. Dla mnie niesamowite jest to, że jak się wchodzi i schodzi, właśnie tak rozebranemu, to jest coś takiego, załącza się taki jakby tryb, ja to nazywam autopilot, że się po prostu idzie bezmyślnie tak trochę, no bo jak się idzie normalnie, no coś człowiek zatrzyma, porobi zdjęcie i tak dalej. Natomiast ja wchodziłam i schodziłam jak totalny automat. Robiłam zdjęcia, dlatego że no pamiętam, że fajnie by było mieć jakieś zdjęcia, żeby coś tam umieścić, czy tam mieć pamiątkę. Nie za dużo tego. Dopiero jak już jestem na dole i czuję się tak już w 100% bezpieczna, no to już zupełnie inaczej do tego podchodzę i zawsze mam takie, ojej, no mam zrobić więcej zdjęć, czy tam nagrać coś więcej, żeby mieć więcej pamiątki z tego. To jest fajne, jak się wchodzi w góry, tak szczególnie dzisiaj, jak było takie totalne odcięcie od miasta. Wchodzę na schody, nie widzę w ogóle Bergen stamtąd, pogoda jest zupełnie inna, leży mnóstwo śniegu.
Także to była naprawdę, naprawdę fajna wycieczka. No i fajnego, fajnego właśnie tego Norwega poznałam. Znaczy pogadałam z nim, bo akurat schodził tym samym tempem co ja. Rozstaliśmy się przed chwilą, nawet nie wiem, jak się nazywał. Ale pyszna herbatka. Robi się coraz ładniej. Pokażę wam troszeczkę widoczków. Słońce wychodzi zza chmur. Szkoda, że zaraz będę musiała iść do pracy. Miłego dnia życzę. Pa!